Człowiek nie jest w nieskończoności jedyną istotą obdarzoną rozumem. Energia elektryczna jest wszechobecna w nieograniczonych ilościach i może zasilać maszynerię świata bez potrzeby węgla, gazu czy innych paliw. Musimy nauczyć się uzyskiwać potrzebną nam energię bez zużywania surowców. Dzisiejsi naukowcy myślą głęboko, a nie jasno. Aby myśleć jasno, trzeba być mądrym. Myśleć głęboko potrafią nawet obłąkani. Niech przyszłość powie prawdę i oceni każdego według jego pracy i osiągnięć. Teraźniejszość należy do nich, a przyszłość, na którą naprawdę pracowałem, do mnie. Jeśli chcesz zrozumieć wszechświat, zacznij myśleć w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Jest we mnie coś, co może być iluzją, jak to często bywa w przypadku młodych, zachwyconych ludzi, ale gdybym miał szczęście osiągnąć niektóre z moich ideałów, byłoby to w imieniu całej ludzkości. Był to szczęśliwy dzień dla całej ludzkości, kiedy artysta zapragnął zostać lekarzem, elektrykiem, inżynierem lub mechanikiem, lub, jakże, matematykiem lub finansistą, bo to on dokonał wszystkich tych cudów i wielkości, których jesteśmy świadkami. Nasze cnoty i nasze wady są nierozłączne, podobnie jak siła i materia. Kiedy one się rozdzielają, nie ma już człowieka. Ta planeta z całym swoim przerażającym ogromem jest dla prądów elektrycznych praktycznie niczym więcej niż małą, metalową kulką. Ze wszystkich oporów tarcia, ten, który najbardziej opóźnia ludzki ruch, to ignorancja. Umysł jest ostrzejszy i bardziej przenikliwy w odosobnieniu i nieprzerwanej samotności. Oryginalność kwitnie w odosobnieniu wolnym od zewnętrznych wpływów, które uderzają w nas, by okaleczyć twórczy umysł. Bądź sam, to jest tajemnica wynalazku.
Pieniądze nie reprezentują takiej wartości, jaką przypisał im człowiek. Wszystkie moje pieniądze zostały zainwestowane w eksperymenty, dzięki którym dokonałem nowych odkryć zapewniających ludzkości łatwiejsze życie. Człowiek naukowy nie dąży do natychmiastowego rezultatu. Nie spodziewa się, że jego zaawansowane idee zostaną szybko podjęte. Jego praca jest jak praca plantatora, dla przyszłości. Jego obowiązkiem jest położyć fundament dla tych, którzy mają przybyć i wskazać drogę. Żyje, pracuje i ma nadzieję. Większość osób jest tak zajęta rozważaniem świata zewnętrznego, że są całkowicie nieświadomi tego, co dzieje się wewnątrz nich. Nie sądzę, by istniało uczucie głębszego spełnienia, które może uchwycić ludzkie serce, niż to, kiedy wynalazca widzi, jak jego idea zostaje zmaterializowana. Takie uczucia sprawiają, że człowiek zapomina o jedzeniu, śnie, przyjacielach, miłości, wszystkim. Jesteśmy jednością. Tylko ego, przekonania i strach próbują nas rozdzielić. Wzajemne zrozumienie byłoby ogromnie ułatwione dzięki użyciu jednego uniwersalnego języka. Nasze zmysły umożliwiają nam postrzeganie tylko niewielkiej części świata zewnętrznego. Wszystko, co wielkie, było w przeszłości wyśmiewane, potępiane, zwalczane, tłumione, tylko po to, by później wyłonić się z walki tym potężniej i bardziej triumfalnie. Ze wszystkich rzeczy najbardziej lubiłem książki. Dla mnie wszechświat to po prostu wielka maszyna, która nigdy nie powstała i nigdy się nie skończy. Każdy człowiek powinien mieć jakiś ideał religijny, artystyczny, naukowy lub humanitarny, aby nadać sens swojemu życiu. Nie martwi mnie to, że inni ukradli moje pomysły. Jest mi przykro, że nie mają swoich własnych. Gdyby twoją nienawiść przemienić w elektryczność, oświetliłaby cały świat.
To, co jeden człowiek nazywa Bogiem, drugi nazywa prawami fizyki. Pragniemy nowych doznań, ale szybko stajemy się wobec nich obojętni. Wczorajsze cuda są dziś powszechnymi zjawiskami.